W ofercie pojawiła się już czwarta część kursu Powrót do siebie. To najważniejsza część całego programu, bo tutaj wchodzimy głębiej niż wcześniej i zaczynamy rozumieć, dlaczego nasze życie tak często wygląda, jakby ktoś inny trzymał kierownicę. Dlaczego wciąż wracamy do toksycznych relacji, dlaczego tak trudno przyjmować komplementy, a krytykę zapamiętujemy na lata. Dlaczego nawet wtedy, gdy mamy dyplomy, dobrą rodzinę, pracę, w środku czujemy pustkę albo wciąż słyszymy głos, który mówi: nie jesteś wystarczający. W tej części opowiadam Ci historię prawdziwych osób, które nigdy nie potrafiły przyjąć pochwały, pamiętały tylko każdą krytykę, jak również historię kobiety z sukcesami, która latami żyła z głosem ojca w głowie, ojca, który ją odrzucił, a którego słowa stały się jej najsilniejszym wewnętrznym krytykiem. Pokażę Ci, jak takie głosy powstają z rodziców, z dawnych partnerów, z ludzi, którzy nas ranili i jak przerwać ten mechanizm, bo dopóki nie rozpoznamy, co naprawdę w nas działa, będziemy wciąż odtwarzać cudze historie, zamiast pisać swoją własną. W tej części mówię też o 7 strategiach pseudo-kompensacji, czyli 7 sposobach, w jakie próbujemy udowodnić, że coś znaczymy, kiedy w środku czujemy się puści. Udawanie słabości lub choroby, by zdobyć uwagę, łzy i postawa ofiary, lenistwo, które wcale nie jest lenistwem, tylko brakiem wiary w siebie, tworzenie fałszywego obrazu sukcesu, dominacja i tyrania w rodzinie, otaczanie się słabszymi, żeby poczuć się lepszym oraz budowanie iluzji wielkości dla tysięcy osób w świecie, na scenie, w social mediach. Te strategie dają iluzję, jestem coś wart, ale zabierają nam coś najważniejszego, prawdziwą siłę, prawdziwe życie i zdolność kochania siebie. Jeśli czujesz, że wciąż działają w tobie stare głosy, cudze programy, schematy, które nie pozwalają ci żyć po swojemu, to ta część kursu jest dla ciebie. To nie jest teoria, to historie, pytania, ćwiczenia, które pomogą ci zobaczyć, co naprawdę rządzi twoim życiem i zrobić pierwszy krok, by to zyskać. Zamów czwartą część kursu Powrót do siebie i zacznij naprawdę wracać do siebie.